Rozmowy z największymi zbrodniarzami ostatniego ćwierćwiecza wstrząsnęły kiedyś polską opinią publiczną. Wielu skazanych jest już na wolności. Inni zniknęli z życia publicznego. Ale o tym, co zrobili, nie można zapomnieć. Cela numer nie pozwala przejść obojętnie obok zbrodni sprzed lat.
Więzienia zawsze przygnębiają. Dla mnie najgorsze są te, w których siedzą kobiety. Czasami wyobrażam sobie, że mogłyby być kochającymi żonami, matkami, ale one wybrały zło. Małgorzata Rozumecka jest piękną kobietą, ma dopiero dwadzieścia trzy lata. Dwa ostatnie spędziła w więzieniu. Wcześniej studiowała resocjalizację. Miała pomagać więźniom zawrócić z drogi przestępstwa, ale pewnie nie przewidywała, że w więzieniu spędzi życie.
To była jedna z najgłośniejszych spraw ostatnich lat. Relacje z sali rozpraw trafiały na pierwsze strony gazet. szóstego sierpnia tego roku kończył się proces o zabójstwo dwóch pracowników Ery G S M. Głównymi oskarżonymi byli dziewiętnastoletni Krystian Majchrowski, dwudziestojednoletni Marcin Tomczak, czterdziestojednoletni Adam Bojanowski i jedyna kobieta, dwudziestotrzyletnia Małgorzata Rozumecka.
To po prostu ludzie bez skrupułów.
Małgorzata Rozumecka. To właśnie ona była główną oskarżoną. Sąd uznał, że to ona zaplanowała zbrodnię, ona kazała zabić. Na procesie budziła najwięcej emocji.
Czy do tych zbrodni musiało dojść? Zdaniem sądu musiało. Śmierć dwóch młodych mężczyzn nie była przypadkowa. Były to z góry zaplanowane przestępstwa.
Czerwiec dziewięćdziesiąt siedem. W lesie koło Komorowa mordercy wykopują dół na zwłoki. Kupują pistolet. osiemnastego czerwca spotykają się z dwoma dealerami Ery G S M. Obaj zostają zamordowani. Prawdopodobnie strzelał brat Małgorzaty Paweł Rozumecki. Rodziny ofiar są wstrząśnięte.
Dla nich życie ludzkie to nie ma dla, dla nich żadnego znaczenia.
Paweł Sulikowski umarł natychmiast, osierocił dwójkę dzieci. Piotra Aniołkiewicza dobito ciosem łopaty. Mordercy rabują im trzydzieści dwa telefony komórkowe. Godzinę później sprzedają je na bazarze pod Pałacem Kultury. Małgorzata Rozumecka, wabiąc swoje ofiary, przedstawiała się jako członek nieistniejącego fanklubu znanego polskiego aktora.
Przed warszawskim sądem staje też ojciec Małgorzaty Rozumeckiej. Jest oskarżony o zorganizowanie próby ucieczki córki ze szpitala w Tworkach, gdzie Rozumecka w czasie śledztwa poddana była badaniom psychiatrycznym. Na ławie oskarżonych brakuje jeszcze jednej osoby, Pawła, młodszego brata Rozumeckiej. Jeszcze przed aresztowaniem razem z matką udało mu się zbiec do Meksyku. Z przestępstwem Małgorzata Rozumecka zetknęła się już jako nastolatka. Oskarżyła wtedy Ryszarda P., uznawanego za szefa mafii pruszkowskiej, o próbę gwałtu. Zeznania wycofała. Później widywano ją w jego towarzystwie. Uchodziła za dziewczynę niebezpiecznego gangstera. Po zabójstwie media nazwały ją Krwawą Królową.
Czy każda ładna dziewczyna z Pruszkowa musi być dziewczyną gangstera?
No ja naprawdę, to no pytanie, pytanie jest. Um, a czy każdy, każdy człowiek, który mieszka w Pruszkowie, to gangster?
Nie, ale ci, którzy przyjeżdżali po panią do szkoły, zabierali panią do samochodów, powszechnie uznawani byli za liderów przestępczego świata.
A ja powiem panu jedną rzecz. Nikt po mnie nie przyjeżdżał do szkoły, nikt mnie spod tej szkoły nie zabierał.
Jednego z nich nawet chciała pani oskarżyć o gwałt.
Ale nie, nie, to jest, to, to jest jakiś, to jest zupełnie co innego, prawda?
Pytam dlatego, że jakby te metody, ten świat pani stał się nagle bliski.
To ja panu powiem, nie.
Skąd wziął się ten świat, że można wymyślić jednego dnia, że przekręci się jakiegoś faceta w lesie, zabierze mu się e, towaru na trzydzieści sześć tysięcy i to, że to umknie bezkarnie. To można tylko wymyślić w takim świecie, w świecie, gdzie, gdzie rządzi parabellum, gdzie rządzi pistolet, gdzie rządzi siła.
W takim świecie? Nie. Nie. Nie, ja myślę, że... Nie, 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 nie. To nie jest tak. Jakiś taki start.
A kto miał być tym pierwszym mężczyzną? Jak on miał wyglądać według pani? Kto miał być? O kim pani marzyła, myślała? To się w pewnym momencie już wie.
Nie, ja staram się nie... Nie, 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 to nie, to nie było tak. Bo to czasami jest faktycznie, że tam ma się jakiś tam ideał, czy jakiegoś, a, jakiegoś aktora, prawda? Nie, nie.
Z aktorów to pani chyba bardzo lubi Lindę.
Lindę? Nie, no nie, <laughs> nic nie powiem na ten temat. Nie, nie jest to mój ulubieniec.
No ale chciała mu pani zorganizować kilkadziesiąt komórek, nie?
Nie jest. Ja jemu? To ja nic nie wiedziałam o żadnym Bogusławie Lindzie. No to, to, to jest w ogóle... Policja też pytała, no już to, to były pierwsze pytania, no prawda, w sensie.
Zawsze pani miała ten kolor włosów?
No zazwyczaj, zazwyczaj to są jakieś tam odcienie rudego, odcienie brązów, czerwone.
Ale lubi pani zwracać na swój wygląd uwagę.
To znaczy nie, no ja myślę, że to jest to, no tak jak każda kobieta, prawda?
Media pisały, że podczas procesu zdążyła pani dwukrotnie zmienić kolor włosów.
Dwukrotnie pomyłka.
Raz.
Pomyłka. Zmieniałam bardzo często kolor włosów i zmieniam.
Pisali dużo o pani włosach, o pani paznokciach.
No czymś, o czymś trzeba pisać, o czymś trzeba pisać, więc lubię.
Lubi pani te paznokcie?
Lubię, aczkolwiek to no, odbiło się, fakt jest faktem, odbiło się to w jakiś sposób tam na, na, na moim podejściu do takich rzeczy.
To co... E,
Za to nie powinno, nie ma artykułu w kodeksie karnym. Sprawdzałam.
dlaczego pani wybrała Piotra Aniołkiewicza?
Jak to wybrałam.
Jakoś pani wybrała z wielu ludzi, zaproponowała pani deal Aniołkiewiczowi.
To jest trudna sprawa, powiem, powiem całkiem szczerze, bo yy, nie wszystko, nie wszystko, co zostało tutaj przedstawione, nie wszystko, co, prawda, co było widać, czy to może raczej nie wszystko było widać. I nie o wszystkim mówiono, bo właśnie e, ktoś wolał mówić o kolorze moich włosów, czy o kolorze moich paznokci. Praktycznie na drugi dzień po moim zatrzymaniu zostałam już skazana, zostałam osądzona, tak, tak przez prasę, jak, e, jak i automatycznie przez, przez ludzi, prawda, którzy, którzy tam dostęp do tej prasy mają.
To uporządkujmy całą sprawę i powiedzmy, dlaczego Aniołkiewicz, dlaczego on?
Naprawdę.
Jest wielu dealerów, dlaczego, dlaczego zaproponowaliście spotkanie jemu?
Nie, to trzeba byłoby, żeby w ogóle odpowiedzieć na, na, na to pytanie, to należałoby się cofnąć. Należałoby się cofnąć i, i podejść, podejść do tego, no tak, ale to trzeba podejść z zupełnie innej strony.
Cofajmy się. Podchodźmy.
Podchodźmy, tak? No więc przede wszystkim to, prawda, zresztą to, to, to wiedzą wszyscy, nie, nie było, nie było czegoś takiego jak, nie było takiego zamiaru, żeby, żeby tam ktokolwiek zginął. Nie było. Bo tak, tak to brzmi, takie ma to...
Ale przed, ale przed spotkaniem ktoś wykopał dół. Podczas procesu powiedziano, że to Majchrowski, jeden z młodszych pani kolegów, dzień przed spotkaniem z dealerami e, telefonii komórkowej wykopał dół.
A mogę panu coś powiedzieć? Ja powiem panu jedną rzecz. A Majchrowskiego tam nie było. Majchrowskiego nie było tam przez ułamek sekundy. Powiedzieć.
To wróćmy do sprawy, jak było. Postanowiliście spotkać się z dealerami telefonii komórkowej. Po co?
Żeby zabrać im telefony.
A ten dołek był na co wykopany? To był wykopany grób na Aniołkiewicza.
Nie, dlaczego to? Nie, zaraz. Gdyby to był wykopany grób, to byłby wykopany na cmentarzu. Bo na cmentarzu zazwyczaj kopie się, prawda, jakieś mogiły, czy takie określenia.
No ale takich transakcji się nie, takie transakcje się nie dokonuje na cmentarzu, tylko dokonuje się tam, gdzie nie ma ludzi, nie ma świadków, tam, gdzie, gdzie to jest potrzebne.
No dlaczego takie określenie?
To co to był dołek na komórki?
Ale to jest...
Czy to był y, dołek na Aniołkiewicza? Ktoś go wykopał dzień wcześniej.
Według mnie to był na komórki. Według sądu i prokuratury był na Aniołkiewicza.
A co pani chciała? To dlaczego pani tam nie zakopała tych komórek, tylko Aniołkiewicza żeście zakopali?
Widocznie... W... Nie wiem, to jest no, naprawdę po prostu wszystko, no, cała, cała ta sytuacja to jest... No, w efekcie końcowym po prostu wszystko potoczyło się nie tym torem, którym powinno się było potoczyć. No, to jest automatyczny, no, no, no taki...
To jak miało się toczyć? Mieliście go przestraszyć.
No taki, mieliśmy zabrać mu te komórki.
Czym? Kto wymyślił tę kwestię z pistoletem, żeby kupić broń?
No można tak powiedzieć. Ale jaka broń? Przecież ja nawet, nawet właśnie, co, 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 ty, ty...
Tam nie było broni? Przecież był pistolet.
No tak, no.
To kto kupił ten pistolet?
Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, ja, fakt jest faktem, ja w pewnym momencie tam widziałam tą broń, ale, ale czy, czy, co to było? Czy ja się nie znam na tym.
A w czyich rękach pani widziała tę broń?
Ja się nie znam. No nie, no to jest, to już jest temat y, taki, który powinna ustalić właśnie policja, która, który powinna ustalić, powinna była ustalić, prawda? I, i nie ustaliła.
Policja, usta- Policja ustaliła, ale wy połowę tych zeznań żeście odwołali.
Nie.
Pani mówi, jaką jesteśmy grupą.
No bo nie ma grupy.
Powszechna opinia jest taka, że jesteście bardzo zorganizowaną grupą.
Nie.
Taką grupą, której nie udało się złamać ani policji, ani sądowi. Przyjechało dwóch dealerów komórek. Zginęli obaj. Nikt nie wie, kto strzelił. Nikomu nie udało się tego ustalić.
No właśnie, ale to przepraszam, czy jest to zadanie? Czy, czy do kogo należy, prawda? No bo...
Ale ktoś strzelił. Pani przyzna, że ktoś strzelił.
No pewnie tak, no pewnie tak, jeżeli dwie osoby nie żyją, prawda, no to no nie wiem, było...
Pani tam była wtedy, jak strzelano?
Nie, nie było mnie. Może to...
Pojechaliście na spotkanie z Aniołkiewiczem w jakim składzie? To mi pani może powiedzieć.
No ale jak to w składzie?
Pojechała pani, brat, e, pojechał Tomczak.
Właśnie.
Mówi pani, że nie było Majchrowskiego?
Nie było.
To gdzie pani wtedy była?
To jest, no troszeczkę dalej, w innym miejscu i, i tam była taka zatoczka i tam stał samochód. Ja byłam przy tym samochodzie w tej sprawie.
Tu pod, e, w jednym z miejsc jest pani taksówkarz, a tam
Znaczy, jak to mój taksówkarz? Nie mój taksówkarz, to jest taksówkarz...
pani i taksówkarz.
A ja i taksówkarz, okej.
Tam dalej jest dwóch dealerów, pani brat i Tomczak.
Okay. Mhm.
Jest ktoś jeszcze?
Nie ma.
Usłyszała pani strzały?
Tak. W momencie, kiedy odchodziłam od taksówki i, i szłam w tamtą stronę.
Czy dla was to było zaskoczeniem, że Aniołkiewicz nie przyszedł sam, tylko przyszedł z kolegą?
Znaczy dla nas to... Ja nie chcę odpowiadać, nie chcę odpowiadać na pytania w formie nas, bo nie ma żadnych nas.
No przecież się spotkaliście, nie spotka- ale są, nie spotkaliście się tam przypadkowo.
Naprawdę, nie ma nas.
Pani szła z jednej strony, ktoś szedł z drugiej strony. Chcieliście w parę osób przewalić tych, tego chłopaka na te komórki. Sama pani mówi, byłby oddał. Czy jeśli on się pojawia z kolegą, to jest dla was zaskoczenie, dla pani zaskoczenie?
Ale dlaczego? O, dla pani, dla mnie...
Czy nie? Czy dla pani jest zaskoczenie? Czy to nie była komplikacja, czyli jakby zmiana planów?
No pewnie w jakimś stopniu, to znaczy w jakimś stopniu, nie no, w jakimś stopniu na pewno, na pewno było. Ja, trudno jest mi, trudno jest mi to, ja wiem, czy to można określić mianem zaskoczenia, no, tego zaskoczenia. No na pewno, na pewno było coś, czego się nie spodziewaliśmy. Czy tam nie spodziewałam się. O, tak.
Sekcja zwłok y, mówi o tym, że Aniołkiewicz y, nie zginął od strzału i że dołożono mu łopatą, żeby, żeby go zabić.
No tak, podobno tak.
To już było po, pani to widziała? Oni już nie żyli w każdym razie.
Ale to nie jestem w stanie powiedzieć ani, na, na, ani kto to zrobił, ani, ani w którym momencie to się stało.
Ile pani brat miał wtedy lat?
siedemnaście.
Czy to on strzelał?
Nie wiem. To z zeznań kogoś tam wynika, że podobno tak. No aczkolwiek ja mam jakieś tam swoje prawo, mam prawo mieć jakieś swoje. Myślę, że to jest, znając to dziecko, myślę, że nie byłoby zdolne do, do czegoś takiego.
Myśli pani, że byłby w stanie uderzyć, dobić człowieka łopatą?
Łopatą dobić człowieka? Nie. Na pewno nie.
To zostaje Tomczak. Albo pani brat, albo Tomczak. Kto tak naprawdę dokonuje morderstwa? Ten, kto wymyślił całą operację, czy tylko ten, kto nacisnął spust? A może pani stała z tyłu, a żołnierze wykonywali pani polecenia? Pani wymyśliła całą operację, a oni ją wykonali.
To, aha, czyli... Mhm. Mhm. I to są żołnierze, tak? Tak, a takim...
Nazwijmy ją koledzy, nazwijmy jej koledzy.
No widzi pan, no to, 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 to też jest jakieś, no, następne jakieś chore... To są chore jazdy, no, moim zdaniem. Czyli, aha, ja stoję sobie z tyłu, tak ja im mówię, co oni mają zrobić, tak? A jeżeli ja panu powiem, na przykład nawet, obmyślam z panem jakiś plan, prawda? I mówię, pan zabije kogoś. I daję panu pistolet, wkładam panu do ręki. I mówię tego i tego.
Załóżmy, że nie zabija, a postraszę, a postraszę.
Posłucha się mnie pan? Znaczy, ale posłucha mnie pan? Będzie pan mnie słuchał?
No ale oni tam nie poszli na grzyby, tylko poszli po komórki, poszli po pieniądze.
No w porządku, ale dlaczego, a dlaczego, dlaczego jest tak, że, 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 że to pod moim wpływem?
Kto wziął pieniądze po tym całym, po tej sprzedaży tych komórek? Pani, brat, Tomczak?
Ja wziąłem te pieniądze.
Panią aresztowano rano, a brata kiedy?
Brata? Mojego brata nie aresztowano.
I kiedy uciekł do Meksyku? Kiedy to się stało?
Nie uciekł.
Wyjechał.
Wyjechał.
Kiedy?
Bodajże w listopadzie.
Razem z mamą?
Tak.
Potem pani znalazła się w Tworkach.
Tak.
Tam przeprowadzano obserwację psychiatryczną.
Tak.
I wtedy razem z ojcem wymyśliliście, że najlepiej będzie, jeśli pani wyjedzie do Meksyku.
To jest też te... No tak, tak.
Powodem był list od mamy, który dostaliście z Meksyku.
No właśnie. I wcale nie jesteśmy przekonani, że czy to był list od mamy.
Nie poznał pisma matki?
Znaczy, wie pan, ja nie wiem, kiedy oni w ogóle ostatni raz pisali do siebie, to, no to jest trudno powiedzieć. No ale jeżeli...
Ale przyszedł taki list,
No jakiś list, tak, jakiś list. Ja, ja, list był.
który mówił, że jest wszystko okej, że tam się można ukryć, że można żyć.
Tak. Tak.
I to był pretekst do tego, żeby tam wyjechać.
Mhm, tak. Pretekstem? Pretekst nie. Pretekst to był tutaj już z tej strony, kiedy człowiek ślepo, prawda, wierzył w jakąś tam, w jakieś tam, prawda, rzeczy, gdzie mówiąc, prawda, prawdę, mówiąc prawdę i przedstawiając wszystko, zostanie po prostu wypuszczony. A tu się okazało, nie, proszę pani, nie ma tak.
Pani myślała, że zostanie wypuszczona?
Panią za... No tak, no bo jeżeli nie zabiłam nikogo, prawda, jeżeli, znaczy ja mówię tak, ja, znaczy to, to, to było może chore myślenie właśnie, chore myślenie, nie wiem, strasznie chorego człowieka. Bo ja byłam przekonana, że jeżeli człowiek nie zabił drugiej osoby, czy tam jeszcze, nie wiem, dwóch osób, no to, to nie może zostać zatrzymany.
Jak panią ujęto z tych tworek, jak pani uciekała?
Ja otworzyłam drzwi kluczem, który miałam i wyszłam. Wyszłam, przeszłam przez teren.
Tam czekał już ojciec?
I zatem czekał mój tata, to, to był styczeń. I w momencie, kiedy policja nas zatrzymywała, to był taki no, charakterystyczny strasznie pan, taki duży bardzo. Ja go zacytuję, ja myślę, że on będzie, myślę, że on będzie oglądał ten program, bo ja chciałam się go kiedyś zapytać, czy on nie ma wyrzutów sumienia za to, co zrobił. On powiedział, no, no to dobrze, mówi, że już jesteś, bo tak się wymarzłem, kazałaś na siebie tyle czekać. To były jego słowa. Czyli wskazuje to na to, że policja była przygotowana na to, że ja będę uciekała. To mi ktoś powiedział.
Gdyby się udało wyjść z tego, z tych tworek, to co by było potem?
No wylądowałam.
Miała pani już wszystko przygotowane?
Tak.
Na inne nazwisko?
Mhm. Na inne nazwisko.
Jakby pani chciała żyć w tym Meksyku? Z bratem? Z rodziną?
No przede wszystkim, bo no, to jest, to jest najważniejsza rzecz dla mnie. Rodzina.
Płakała pani w sądzie?
Nie pamiętam.
Trzykrotnie.
Płakałam?
Trzy razy.
No to może płakałam.
Zawsze wtedy, jak była sprawa ojca.
No może tak.
Ojciec został rok, tak?
Tak.
Złamał prawo dla pani.
Co ojciec mówił na sali w swoim ostatnim słowie? Pamięta pani to?
Tak, powiedział mi, że mnie kocha.
Co pani wtedy czuła?
Ja wiem, że on mnie kocha.
Pani nie ma dzisiaj wyrzutów wobec ojca, że pani go, pani go tak urządziła? Przecież ci staruszkowie przez was obojga zmienili całe swoje życie, wskoczyli a do samochodu, który nie wiadomo w którą stronę jedzie. To dla nich jest coś, czego mogli się nigdy nie spodziewać. Nawet
Nie spodziewali się pewnie.
matka, która wywozi syna do Meksyku, ojciec, który wyprowadza córkę, byle tylko ją ratować. To jest coś, co mam.
A ma pan dzieci? Ma pan dzieci i gdyby mm, pana dziecko znalazło się w takiej sytuacji, nie, nie chciałby pan im pomóc?
Dzisiaj nie wiem, co bym zrobił.
No właśnie, no właśnie, jakieś tam działania są nieprzewidywalne.
Nie wiem, co bym zrobił.
Jest mi szkoda mojego taty, jest mi szkoda mojej mamy, rodziny, no na pewno, no. Jest takie... To są kwestie, no, takie, że no, to byłoby, prawda, byłoby inaczej, gdyby było inaczej. Gdyby było inaczej.
No. Miało być inaczej.
To miało.
Ma pani kontakt z bratem.
Mam.
A czy możliwa jest taka rodzinna arytmetyka, że on po kilku latach wróci, złoży zeznania, że strzelał, że zabił, że dobił, zmienią pani podstawy prawne, pani wyjdzie na wolność i ułoży sobie jeszcze jakoś życie, a on wróci do więzienia, żeby podzielić to sprawiedliwie?
To znaczy zakładając, że, że on zabił i dobił, co powiem szczerze, naprawdę wątpię. Wątpię, ja sobie nie umiem wyobrazić czegoś takiego. No i ten to... Lepiej, żeby już nie wracał. Lepiej, żeby już nie wracał.
Nie chciałaby pani, żeby podzielił się z panią karą? Jest pani to w stanie wytrzymać? Zakładając, że jest pani niewinna?
Nie wiem. Ja nie wiem. No więc właśnie, jeżeli, jeżeli w końcu...
On tam jest teraz na wolności.
No i dobrze. Bardzo dobrze.
Ale to on strzelał, a nie pani.
Ale dla mnie się liczy to, czy on jest zdrowy, czy, czy on się dobrze czuje.
I on tam swobodnie jest tak na wolności i tak zażywa życia, wiedząc, że jego siostra siedzi?
Nie, on pracuje. On pracuje. On pracuje, on pewnie się uczy.
Ale jest wolny.
No to dobrze. To ma kolejną rzecz, która jest, jest bardzo cenna w życiu każdego człowieka.
Ilu pani miała mężczyzn w życiu? Dwóch, trzech, pięciu?
Ale to... To znaczy mę- mężczyzn w sensie...
Jednego? W sensie miłości, w sensie seksu, w sensie bycia z kimś.
Mam liczyć? No, na palcu?
Tak pytam.
No kilku.
Jak pani przeżyje ten fakt, że następny będzie za dwadzieścia kilka lat?
Dlaczego będzie? Jest. Zakładam, że jest. I zakładam, że będzie w dalszym ciągu.
Będzie czekał na panią?
Znaczy, to jest już te forma jakiegoś układu. Forma jakiegoś układu. Myślę, że, że forma dogadania się nawet, prawda?
Małgorzata Rozumecka robi wrażenie kobiety wrażliwej, ale wzrusza się tylko wtedy, kiedy mówi o ojcu, bracie, o rodzinie. Jej elektryzujący urok sprawia, że czasami zapominam, że to bezwzględna morderczyni, że popchnęła do zabójstwa kilku mężczyzn. Kiedy o niej myślę, po głowie kołacze mi się jedno. To kobieta anioł, anioł śmierci.